Witaj. Właśnie wróciłam z miłego opalania się na tarasie i chcę powiedzieć, jaką, jak ważne są promienie słoneczne dla naszego zdrowia. Napisałam w tytule, że słońce leczy raka i COVID nawet. Jak to możliwe? Przecież wszyscy mówią, że właśnie słońce może powodować raka. Na czym to polega? Jak to działa? Film, o który, o który o tym mówi, podam w języku angielskim w linkach pod moim filmem dla osób, które znają angielski. A oprócz tego dla lekarzy, którzy akurat nie wpadli na te, na te badania i chcieliby dokładnie czegoś więcej się dowiedzieć, podam naukowy artykuł medyczny, który pokazuje, jaki dokładnie i jaki to jest mechanizm. A ja, ponieważ nie jestem lekarzem, tylko jestem psychologiem, jestem doktorem psychologii, więc nie, nie będę wchodziła w szczegóły medyczne, szczególnie, że to jest film popularny dla wszystkich, tylko powiem technicznie, na czym to polega i dlaczego tak jest, że słońce leczy raka. W skrócie, żeby, bo kto ma czas na słuchanie długich filmów na YouTube. Więc to jest tak, jak to się zaczęło, że mówiono, że słońce powoduje raka? To się zaczęło od dziury ozonowej, ponieważ powstała dziura ozonowa, kiedy używaliśmy te dezodoranty w sprayach i freon powodował, że powstała dziura ozonowa, on był w wielu produktach. Przestaliśmy to używać, używamy inne produkty i okazało się, że dziura ozonowa się zamknęła. Już nie ma takiego niebezpieczeństwa, jak było wcześniej związanego z dziurą ozonową. Ale czy nadal promienie ultrafioletowe może być, promieniowanie ultrafioletowe może być niebezpieczne? Tak, w pewnym zakresie tak. Dla osób, które przebywają dużo na słońcu, gdzieś w, w godzinach południe, popołudnie, w późniejszych godzinach, wtedy tego promieniowania ultrafioletowego jest więcej i nadal jest aktualne to, że może w niektórych przypadkach zaszkodzić. A jeszcze, ale jak, dlaczego w takim razie słońce leczy? Okazało się, że to, tym, tym elementem, tym, tą przyczyną jest, są, jest zupełnie inna część promieniowania słońca, bo słońce to cała gama promieniowania, nie tylko ultrafiolet. To jest promieniowanie podczerwone. Teraz jest bardzo duża moda na te wszystkie lampy podczerwone, nie wiem jak w Polsce, ale tutaj w Kanadzie, w Stanach, na zachodzie to pełno youtuberzy promują te lampy nawet jakieś maski na twarz z promieniowaniem podczerwonym, które między innymi leczy zmarszczki, które leczy skórę. Jest, i, i były następne badania, które były prowadzone niedawno, związane z czymś takim jak mitochondria. Mitochondria to jest część każdej komórki ludzi i również zwierząt, świata żywego. I to jest część komórki, która jest odpowiedzialna za energię tej komórki, a także za odporność organizmu w dużej, w dużej części. I okazuje się, że promienie pod, promieniowanie podczerwone właśnie działa dobrze na mitochondria. I najlepsza, w związku z tym, najlepszy czas na to, żeby używać tego, tego podczerwonego światła, to jest właśnie rano. Rano i, w, i nawet wtedy, jeśli po, położysz się i w, na, wśród, i w, w miejsce, gdzie jest, gdzie działają promienie słoneczne, to się opalisz, nawet jak nie jest bardzo gorąco. I wtedy dostaniesz to światło podczerwone. Także w jednym z innych filmów o zdrowiu mówiłam, że wystarczy dziesięć minut ćwiczeń co drugi dzień, żeby przedłużyć życie. No to można to połączyć, bo jeśli ktoś biega rano po wschodzie słońca, szczególnie rano, tak tutaj to o piątej rano już jest wschód słońca, to wtedy można to połączyć jednym z dru-, jedno z drugim. Biegać rano piętnaście minut, czy być na słońcu piętnaście minut, w tym intensywnie biegać dziesięć, tak jak było w tym filmie o, o tym, jak zachować młodość długo. I wtedy to spowoduje właśnie tą wystarczającą ilość światła podczerwonego. Wystarczy piętnaście minut. I tak, słońce, to zapromieniowanie podczerwone przechodzi tak do ośmiu centymetrów w, w, w środek ciała, nawet przez ubranie. Natomiast ultrafiolet nie przechodzi przez ubranie, czyli jeśli jesteś gdzieś w miejscu nasłonecznionym, a masz ubranie, to zyskujesz podczerwień, a chronisz siebie przed ultrafioletem. I cóż, też były badania, nad, które są opisane w filmie, który, do którego podaję link, ja podam to w skrócie. Był chłopak młody, który miał raka płuc i miał ten, stwierdzono, że właściwie nie ma już możliwości wyeliminowania tego raka i postanowiono po prostu wyciąć jedno jego płuco. Kiedy on leżał w szpitalu, żeby jakby wydobrzeć po, Po tej operacji to okazało się, że zaczęły się przerzuty do drugiego płuca i w zasadzie rak kontynuuje swoje działanie i lekarz powiedział, że on ma jakieś, zdaniem lekarza, dwa, trzy dni życia tylko, bo jest słabo i są mocne przerzuty. I postanowiono w związku z tym powiedzieć rodzinie, poproszono rodzinę, aby powiedziała to temu chłopakowi i zapytano chłopaka, czy ma jeszcze jakieś ostatnie życzenie. I on powiedział, ja leżę tyle czasu tutaj już sześć tygodni w tym szpitalu, ja już nie mogę tego wytrzymać. Nie ma okna, okna tutaj koło mnie. Ja bym chciał wyjść na zewnątrz. I oczywiście pielęgniarki pełne współczucia dla tego chłopaka. Wszyscy lekarze zrobili wszystko, żeby mu to ostatnie życzenie spełnić. Zapakowali go na łóżko takie na kółkach, podłączono wszystko to, co miał podłączone, jakieś kroplówki i tak dalej. I odżywianie za, za pomocą płynów. I tam i wyprowadzono go na słońce. I następnego dnia znowu wprowadzono go na słońce. I kolejnego dnia znowu wyprowadzono go na słońce. I co się okazało? Okazało się, że on nie tylko nie umarł po tych trzech dniach, jak lekarz mu dawał, wróżył mu, tylko zaczęło mu się poprawiać. W związku z tym lekarz, o który o tym opowiadał, który jest specjalistą właśnie od płuc, złapał się za głowę i mówił właściwie, ja chcę zrozumieć, co się stało. No i wytłumaczeniem są, to jest światło podczerwone i te nowe badania na temat mitochondriów. I w związku z tym później, kiedy zaczął się COVID i ten lekarz oczywiście COVID, zapalenia płuc związane z kowidem, problemy z drogami oddechowymi, miał wielu pacjentów i w związku z tym miał jednak postęp, zaczął myśleć o tym, czy to by nie pomogło na COVID. Miał jednego pacjenta, który był już naprawdę w ciężkim stanie, już musiał pobierać dużo tlenu i obawiano się, że też umrze niedługo. I on postanowił, spróbujmy wystawić go na słońce. Wzięlo, wzięto go na wózek inwalidzki i zaczęto go wyprowadzać na świeże powietrze, żeby sobie pos-, posiedział troszkę w świetle słonecznym. I co się okazało? Zaczęło mu się poprawiać dzień po dniu.
Bo musiał używać mniejszej ilości tlenu, aż wreszcie okazało się, że nie musi już brać tlenu, bo wyzdrowiał. Czyli co się okazuje? Słońce, a dokładnie jego promienie podczerwone, leczą raka. Leczą nawet COVID, czyli co się okazuje? Jeśli masz COVID, to zamiast leżeć w szpitalu, dopóki jeszcze możesz chodzić i, i, i dać sobie radę, wyjść troszkę na świeże powietrze. I co się jeszcze okazuje? Wcale nie trzeba być bezpośrednio na słońcu, dlatego, bo zieleń wokół bardzo mocno odbija to światło podczerwone i na, nadal dociera. Działa nawet jeśli nie jesteśmy bezpośrednio na słońcu, tylko to jest takie pośrednie, trochę odbite od, od drzew i liści światło słoneczne. Jesteśmy gdzieś na świeżym powietrzu. Świeże powietrze jest źródłem zdrowia. Również różnego rodzaju soje, so, s, olejki eteryczne, które są w drzewach, kwiatach, też mają działanie lecznicze, jeśli są w powietrzu wokół nas. Także weźmy to pod uwagę i korzystajmy ze spacerów latem, a nawet zimą, co jeszcze powiedziano, nawet jeśli, jak się mówi, nie ma słońca, czyli słońce jest pokryte chmurami, to te promienie podczerwone, które są w stanie dalej się poruszać niż te ultrafioletowe, przechodzą przez słońce i też dochodzą do nas. Jest ich w tak, są wtedy w mniejszej ilości, ale nadal są. Czyli jeśli wyjdziemy na piętnastominutowy spacer zimą, kiedy jest troszkę pochmurno, nadal to ma ogromne znaczenie. Ja sama mam, mam taką lampę w łazience, która jest z podczerwienią. O, moja babcia, lekarz jej zapisywał na reumatyzm właśnie lampy takie podczerwone. Mój teść miał taką lampę podczerwoną w Kanadzie, w Montrealu, w domu i podłączał ją sobie także, dla, żeby zrobić sobie taką kurację. Ona daje ciepło również. Ja sama mam taką lampę i sobie ją włączam w czasie kąpieli, w czasie kiedy jestem w łazience, kiedy się myję i, i to, to lubię ją sobie włączyć. Ona dodatkowo daje takie fajne ciepło. I nawet, nawet zwykłe, te tradycyjne żarówki To one, one też mają całą gamę światła, mają światło podczerwone. Ale niestety te nowoczesne, energooszczędne, te nie mają tego. One są energooszczędne, ponieważ one mają właśnie ograniczoną ilość gamy światła i nie mają tego podczerwonego, w związku z tym nie nagrzewają się. I jeśli się nie nagrzewają, to pobierają mniej prądu, ale są mniej zdrowe. Także to, co tradycyjne, świeże powietrze i stara żarówka czasem jest najlepsze i najzdrowsze. Życzę zdrowia i słonecznej pogody. Dzięki za wysłuchanie. Pa.